Kłaniam się szanownym Państwu. Tu Helix Tarot. Jest, kiedy to nagrywam, sobota, <clears throat> dwudziestego pierwszego grudnia po południu. I cóż, zobaczymy, jaki tydzień przed nami. Ostatni pełny tydzień tego roku. Od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego grudnia, potem jeszcze tylko dwa dni i siup, dwa tysiące dwudziesty piąty. Jak zwykle szybko zleciało, chociaż mam nadzieję, że są wśród Was ludzie, którym wolno zleciało, dla których to był gęsty rok. W sumie dla mnie też był gęsty, ale i tak szybko zleciał. I jeszcze jedna ważna rzecz, o której zupełnie zapomniałam. Pewnie to wkleję na początek. Czytania grudniowe, bo wiecie, ja jeszcze robię czytania na rok, zostały mi jeszcze dwa. Nie chciałabym teraz przed świętami robić czytań grudniowych, zresztą przewidywałam, że tak będzie, <laughs> że będzie mało czasu. W związku z tym w tym roku ja Wam zaproponuję inną formułę tych czytań grudniowych niż zwykle. Mam nadzieję, że, że będzie dla Was fajna. Mianowicie chcę je zrobić na żywo całkowicie i z Waszym udziałem. I teraz myślę kiedy. I wychodzi mi, że to będą cztery dni. dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty i trzydziesty. I każdego z tych dni, z tych dni będę mniej więcej przez godzinę na żywo nadawać i będę robić kolejne znaki zodiaku, zaczynając od koziorożca. Co Państwo na to? Czyli najpierw będzie koziorożec, wodnik i ryby, potem yy, baran, byk, bliźnięta w sobotę, w niedzielę rak, lew i panna, a w poniedziałek yy, waga, skorpion i strzelec. Będę liczyła na Wasze dodatkowe pytania. Nie chcę, żeby to były pytania osobiste. Od razu zaznaczam, nie? Że takich w ogóle nie będę brała pod uwagę. Ale zawsze jak wykładam <clears throat> to sześć kart, to bywa tak, że, że ta interpretacja jest bardzo oczywista, ale bywa też tak, że może Was coś zaciekawi, czego ja nie widzę, może będziecie chcieli o coś właśnie dopytać. To będziecie mieli okazję to zrobić na żywo, w trakcie czytania. Ja ostatecznie nie wiem, czy one zajmą godzinę czy więcej, możliwe, że więcej przez te pytania. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać po prostu. Więc od razu anonsuję, będę to jeszcze robić. Także w tej... Nie będę wrzucać filmów, tylko, tylko posty na, na, na YouTube'a.
Z przypominajkami, tak? Ale pamiętajcie, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty i trzydziesty. Myślę, że w godzinach jakichś popołudniowych będę to robić, ale to też jeszcze, jeszcze zaanonsuję. No to tak, tymczasem. Zobaczymy, czym nas żegna ten rok, jaki to będzie tydzień dla nas wszystkich, którzy to oglądamy. Jakie energie widać, z czym będziemy mieć do czynienia. Jak zwykle z intencją najwyższego dobra. Weźmiemy sobie siedem kart na tydzień dwudziesty trzeci dwudziesty dziewiąty grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co w trawie piszczy? Siedem kielichów, pięć mieczy, cztery pentakle, sześć mieczy, osiem kielichów. Jest postęp. Książę, mm, książę buław i dziesięć kielichów. Wygląda na to, że woda się oczyszcza. I co prawda otwieramy jakimś totalnym niezdecydowaniem i konfliktem, ale potem to wszystko się jakoś normuje. Siedem kielichów jest w środku, Wenus w Skorpionie, drapieżna. Bardzo nie lubię tej karty u Tota, bo to jest talia wzorowana na tarocie Tota. Mam wrażenie, że tutaj jakieś gluty spływają z tych kielichów, więc dlatego mówię, że dobrze, że się to wszystko oczyszcza. Natomiast no, temat jest taki, że coś wymaga oczyszczenia i wy... takiego wysprzątania, mam wrażenie, które jest konieczne z... inaczej, które koniecznie łączy się z redukcją. W siedmiu kielichach mamy do czynienia z pewnym nadmiarem. Nadmiarem pragnień, nadmiarem marzeń. Oczywiście ona też ma swoje dobre strony, ta karta, tak? Jest bardzo marzycielska, twórcza, <clears throat> wizyjna. Tą wizję sobie potem możemy przekładać na rzeczywistość, ale właśnie pod warunkiem, że nie pozostaniemy tylko przy wizji, przy jakichś tam obiektach widocznych na chmurze i w przestworzach, tylko rzeczywiście sięgniemy po to, czego chcemy.
To sięgnięcie powoduje mm, zapadnięcie się rzeczywistości do jakiegoś stanu i dopiero wtedy możemy tak naprawdę oszacować, z czym mamy do czynienia. A w siedmiu kielichach wszystko pozostaje w zawieszeniu. Te gałązki, które podtrzymują te kielichy, są takie bardzo giętkie. Mam wrażenie, że nie bardzo są w stanie to wszystko utrzymać. No i kapie z tych kielichów taka jakaś dziwna substancja. Jakoś podejrzewam, że nie jest to czysta woda, nie? Że to jest woda, w której już trochę się zalęgło życia. To, to też samo w sobie nie jest złe, natomiast ona się na przykład nie nadaje do picia, nie? W mojej ocenie. Czyli yy, uważałabym w tym tygodniu z iluzją, z takim uleganiem yy, iluzji, że jeśli o czymś zamarzę, to to jest już gotowe i przy mnie. To jest taki główny temat. Natomiast mam wrażenie, że on jest tutaj bardzo ładnie przerobiony, bowiem mamy pięć mieczy, co prawda, na początku, więc <clears throat> zaczyna się to też Wenus, więc może chodzi o, o relacje, tak myślę. Na spodzie talii są dwa kielichy. Wenus tym, tym razem w wodniku, która bardzo mocno mówi o stawianiu granic i o mniej miłości, a bardziej przyjaźni. Więc uświadomcie sobie, że konflikt jest czymś właściwie nieuniknionym, tak? Tylko pytanie, co, co z tym robimy, że on jest nieunikniony? Czy to nas zaczyna opisywać, zaczyna dominować wszystko, co robimy? Czy yy, wiemy, że są sprawy ważne i ważniejsze? W pięciu mieczach niestety często idzie o pietruszkę, tak? Czyli o, to jest takie małostkowe bardzo, yy, to, co się tutaj dzieje. Często jest to zwycięstwo dla samego zwycięstwa, takie pyrrusowe, zupełnie nic nie przynoszące. Um, Bardzo, bardzo ważne jest zastanowienie się, o co ja tak naprawdę walczę. Czy to, o co walczę, odzwierciedla moje wartości, te takie trzonowe, tak, te najważniejsze. Um, Czy gra jest warta świeczki? Bywa tak, że pięć mieczy mówi o sytuacji, w której nie ma dobrego wyjścia. Że musimy coś poświęcić, musimy coś, coś zostawić, musimy wejść w konflikt, mimo że nie chcemy.
Możliwe, że jest to jakiś konieczny krok do tego, żeby właśnie zredukować ilość tych kielichów, czy też oczyścić wodę, która w nich jest i pójść, pójść dalej. To pójście dalej ewidentnie się tutaj wydarza. I ona, powiem Wam tak, może potrzebować takiego przełomu jakiegoś, nie? Piątka, piątki zawsze mówią o kryzysie i o przełomie, o punkcie zwrotnym. Jak patrzę, że to osiem kielichów jest pod spodem bezpośrednio, to sobie myślę, że może tego potrzebujemy właśnie, żeby odwrócić się od jakiejś zagnuśniałej wizji, z której nic nie wynika, nie? Że może po to jest nasz ten, nam jest ten konflikt, że może, może po to dzieje się coś no, nieprzyjemnego, tak? Typu kłótnia z kimś albo poczucie e, takiego rozerwania wewnętrznego. Może to właśnie po to się dzieje, żebyśmy mogli w końcu się na coś zdecydować. Tutaj widać też takie mm, postawienie granic, dlatego o tym mówiłam, w czterech pentaklach. Myślę, że to jest mm, wskazówka, że owszem, na coś się zamykamy, ale na coś też się otwieramy, bo sześć mieczy jest wyjściem z tego konfliktu, jest kartą przesunięcia się, jest kartą podróży. Jest też kartą klarowności umysłu i umiejętności lawirowania pomiędzy problemami, tak? Omijania ich, pokonywania ich. Więc wydaje mi się, że to się jakoś tutaj wszystko wyprostuje. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, nie? Mamy, mamy tutaj prawie wszystkie, prawie całą drogę przechodzimy w tej, w tej podróży. Cztery pentakle mówią, wzmocnij się tam, gdzie możesz, buduj swoje, tak? Zadbaj o, o, o trwałość swoich podstaw. Tutaj macie te takie mocne fundamenty, fosa dookoła wypełniona wodą, więc też pilnowanie tego, co jest dla mnie mm, najważniejsze. Natomiast e, to nie jest na zawsze i to nie jest stałe. Tak jak mówię, wydaje mi się, że na coś się właśnie zamykamy, w czymś się bardzo e, ograniczamy, tak? Na przykład odmawiamy komuś dostępu do siebie, odmawiamy do siebie dostępu, nie wiem, może jakimś myślom, tak? Może odrzucamy jakieś marzenia, ale z drugiej strony to nie jest tak, że nas to na stałe unieruchamia. I to bardzo dobrze, że nie. Bo za długi pobyt w czterech pentaklach to jest gwarantowana stagnacja. Ale mamy też sześć mieczy, które właśnie mówi o ruchu do przodu. To jest Merkury z kolei w wodniku, który zdaje się już tenże Merkury ruszył do przodu z retrogradacji. Ale, ale to tak na marginesie tylko mówię. Samo, samo sześć Sześć mieczy jest taką kartą, no jedną z lepszych mieczowych, nie? Bo ona mówi o właściwym wykorzystaniu swojego umysłu, takim mm, dobrze pojętym, zdrowym rozsądku, który pozwala nam płynąć do przodu w życiu i dostawać się tam, gdzie chcemy, nie? To tak odnośnie tego, tych marzeń i tych siedmiu kielichów. Żeby dostać się tam, gdzie chcemy, to musimy wiedzieć, gdzie chcemy się dostać. Nie da rady się rozdwoić, roztroić, rozsiedmiorżyć, rozbić się na siedem kierunków, tak? Ważne jest obrać kierunek i wtedy to płynięcie może się okazać stosunkowo łatwe. To jest karta brama, to też jest karta brama, więc coś tutaj przekraczamy w sobie, myślę. Osiem kielichów może wygląda ponuro, ale zobaczcie, jak wygląda ta woda tutaj. Ona jest już dużo czystsza, tak? Coś już się oczyściło. Osiem kielichów mówi o odwrocie emocjonalnym, tak? O jakimś zwrocie, czyli coś, co do tej pory nam służyło. Widzimy już wyraźnie, że nam nie służy, więc możemy się od tego oddalić z mniejszym lub większym wysiłkiem zresztą, bo to nie jest tak, że osiem kielichów jest łatwą energią. To wymaga pewnego przewartościowania na pewno, nie? Ale wydaje mi się, że ono tutaj właśnie zachodzi, że to jest taka droga do tego, żeby dojść w końcu do jakiegoś szczęśliwego miejsca. I ma to swoje cienie i, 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 i blaski, nie? Na pewno tym cieniem jest pięć mieczy. Na pewno jakimś tam cieniem jest siedem kielichów. Cztery pentakle też miewają swoje cienie. Każda karta zresztą ma swoje cienie, ale mam wrażenie, że im dalej w tydzień, tym jest nas, nam jednak łatwiej, nie? Że dokonujemy jakiegoś, jakiegoś przełomu i powoli, powoli robi się jaśniej i czyściej. Jeżeli to dotyczy sprzątania, to życzę Wam, żeby to poszło szybciej niż w tych kartach. Żebyście zdążyli przed świętami. Żeby właśnie wszystko się oczyściło przed świętami. No ale tu widać, że wstępuje w nas energia też, nie? Mamy w tym czytaniu miecze, mamy pentakle, mamy kielichy i mamy na szczęście jedną kartę buław. I jest to książę, czyli odpowiednik rycerza w Rider-Waite-Smith, czyli taka bardzo ruchliwa energia, bardzo spontaniczna. To jest zmienny ogień, czyli no, ktoś, kto generalnie idzie za tym, co mu się podoba, co ma ochotę robić, na co ma ochotę, za tym, co go pasjonuje. I jest niepowstrzymany w tym absolutnie. Może nie jest super konsekwentny, ale jest niepowstrzymany. Widzicie tutaj lwa.
Lew to jest akurat znak stały, więc może, może, może też w tą stronę, nie? Że ten ogień może, może się ustalać właśnie. Może to nasze działanie robi się coraz bardziej, coraz mniej spontaniczne, a coraz bardziej systematyczne. Dzięki czemu dochodzimy do jakiegoś sensownego końca, który tutaj fajnie widać w postaci tych dziesięciu kielichów, gdzie ta woda to już jest właściwie prawie że światło. Zobaczcie, jak ta woda się zmienia na tych kartach. Nie? Tu jest zielona, tu jest już czysta, a tu jest już złota. Więc lepszy przepływ, coś się uruchamia fajnego, mam wrażenie, w tym tygodniu. Nie bez wyrzeczeń i nie bez problemów i nie bez pracy. Nie? Tu wydaje mi się jest jakaś praca do wykonania, jakiś objazd do zrobienia. Sześć mieczy też mówi właśnie o, o podróżach, więc dla tych z Was, którzy będą w te święta podróżować, myślę, że to jest dobry układ, który mówi, że, że da się dojechać tam, gdzie chcecie, że jak się postaracie, to unikniecie korków, ale to tak też na marginesie. Bardziej to widzę jako emocjonalne takie dążenie do spełnienia, które ma szansę się bardzo pozytywnie skończyć, bo dziesięć kielichów, piękna karta, to jest karta szczęścia, sytości. <laughs> Nie życzę Wam przeżarcia z tego powodu, ale to jest też karta szczęśliwej rodziny, spotkań, miłości, więzi i tego wszystkiego, co się bardzo ze świętami kojarzy. Więc liczę na to, że ten stan będzie dostępny wcześniej niż na sam koniec tygodnia. Zresztą wiecie, to tak jest, że ja to czytam najczęściej linearnie, ale wcale nie trzeba tak robić, tak? Równie dobrze można popatrzeć sobie pionowo i o tym mówiłam, że tutaj, tak mi się wydaje, że konflikt generuje zmianę i że z bezruchu przechodzimy jednak w ruch. Być może poprzez uruchomienie jakichś marzeń, tak? Nie musimy na to patrzeć wyłącznie, na to siedem kielichów jako dopust Boży. Ja dlatego na początku od razu powiedziałam, że ja po prostu nie lubię tej karty w tym rodzaju tarota, bo mam wrażenie, że jest oślizgła, nie? Przez tą zieloną wodę. Ale może przez zieloną wodę idziemy właśnie do ognia, tak? Do, do uruchomienia jakichś zasobów w nas. Ta prawa strona w ogóle jest bardzo pozytywna, nie? Bo mówi o prostej, e, równej w miarę drodze, e, takiej, gdzie udaje nam się pokonać przeszkody, do jednak tej sytości i szczęścia, tak? Czyli mamy takie w sumie długą podróż od pięciu mieczy do dziesięciu.
Do dziesięciu kielichów. Może też tak być, że po prostu te energie się przeplatają w naszym życiu i że trochę jest jakichś nieporozumień, a trochę jest porozumień i jest trochę zamknięcia, a dużo otwarcia i, i, i łatwe przejścia i trudne przejścia, ale ostatecznie jest szansa przynajmniej, że będziemy razem i że będziemy dzielić się radością, miłością i światłem. I o to chodzi. Do tego warto dążyć, nie po trupach i nie za wszelką cenę, bo to wtedy anuluje jakby znaczenie tej, tej karty. Ale z łagodnością, stanowczością, używając swojego rozumu, używając mm, poczucia takiej wewnętrznej spójności też, nie? Jeżeli chodzi właśnie na przykład o, o granice, bo z rodziną to różnie bywa. I wychodząc z inicjatywą, ja tak rozumiem tutaj te, ten, tą ognistą postać, nie? Że ona, ona coś proponuje, ona, ona coś pokazuje, ona, ona zaprasza nas do wspólnej drogi, więc bądźmy też tacy otwarci do tego, nie? Do dążenia, do miłego przepływu, przepływu miłości. Tego Wam życzę. Przepływu miłości, otwartości, serdeczności. Dużo pięknych prezentów oczywiście, ale myślę, że najważniejsze nie są prezenty, tylko najważniejsza jest atmosfera, odpoczynek. I też to poczucie, że oto właśnie odradza się światło. Nagrywam to w dzień przesilenia zimowego, jest już po nim, było o dziesiątej jedenaście rano. Kocham ten moment w roku, nie będę ukrywać, mimo że właśnie ciemności są najgłębsze, ale ten wymiar symboliczny zawsze mnie jakoś tak buduje. Więc życzę Wam, żebyście też poczuli to budowanie się światła w sobie. Bądźcie też tym, co wspiera budowanie światła. Wszystkiego dobrego dla wszystkich. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach.